Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale, witam w kolejnym odcinku z cyklu Przeczytane z biblioteki. Na wstępie zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dzięki temu będziecie na bieżąco z, tym, z tymi treściami, które tworzę, z komiksami, które recenzuję, które przeczytałem z biblioteki. Chciałbym dziś omówić komiks Kapitan Ameryka Czerwony Łajdak. Jest to komiks, jest to drugi tom cyklu wydanego w ramach Marvel Classic w twardej oprawie przez Egmont. Tak samo jak pierwszy tom, wypożyczyłem go w Książnicy Beskidzkiej w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej w Bielsku-Białej. Za komiks odpowiadają przede wszystkim scenarzysta Ed Brubaker, a także rysownicy Mike Perkins oraz Steve Epting, a także Javier Pulido i Marcos Martín. Jest to naturalna i bezpośrednia kontynuacja Zimowego Żołnierza, który zostawił nas w bardzo ciekawym momencie. Po pierwsze, Bucky się odnalazł. Bucky, który teoretycznie wydawało się, że był martwy przez wiele, wiele lat, okazało się, że żyje i się odnalazł, no i teraz ucieka. Po drugie, była informacja o tym, że Red Skull został zabity, no i jest, powiedzmy, względny spokój. Ten komiks ma kilka takich, bym powiedział, nitek fabularnych odnośnie tego, o czym, o czym on opowiada. Po pierwsze, mamy motyw taki, że mamy Crossbonesa, no to jest nawet na okładce, który próbuje odnaleźć córkę Red Skulla, Sin, która została, nazwijmy to, wyleczona z szaleństwa, czy zmieniona jej osobowość i teraz jest kimś normalnym, nie jest jakimś takim psychopatycznym zabójcą. I Crossbones chce, Crossbones chce ją przywrócić do bycia znowu szaleństwem, być, żeby była znowu szaloną zabójczynią, córką godną Red Skulla. To jest jeden z wątków. Drugi wątek jest taki, że Kapitan Ameryka po wydarzeniach z poprzedniego tomu bez cały czas próbuje odnaleźć Bucky'ego, bo chce z nim porozmawiać, chce się z nim porozumieć, chce się dogadać ze swoim przyjacielem. Bucky cały czas się wymyka i też na początku kapitan nie wie, co Bucky w ogóle robi. Ma wątpliwości po prostu. Trzeci wątek dotyczy zdarzeń, które mają miejsce w korporacji Kronos, którą dowodzi Łukin. I jest to jeszcze powiązane dodatkowo z sytuacją z tymi, z Red Skullem, który jest dalej ciągnie za sznurki.
I tutaj mamy ciekawą jeszcze do tego motyw retrospekcji. Że tak określę, gdyż kapitan, podążając śladem Bucky'ego, dociera do pewnej tajemniczej dziewczyny, do jakiegoś zdarzenia z przeszłości. I jest bardzo zdziwiony, kto to mógł być. I dostajemy taki numer przerywnikowy odnoszący się do wspomnień z czasów drugiej wojny światowej, gdzie kapitan i Bucky działali na tyłach wroga, działali w jakąś w Niemczech, ścigali Red Skulla, ogólnie rzecz biorąc w ruchu oporu. I tam Bucky poznał pewną dziewczynę, która była w tym ruchu oporu i tak zapałali, że tak do siebie sympatią. To jest taki dziwny, taki przerywnik, ciekawy. Kiedy to po prostu Steve opowiada Sharon, o co tak naprawdę chodziło. I następnie mamy tą główną, już taką finałową, że tak określę, historię, gdzie wszystkie te wątki, można powiedzieć, się splatają. Ponieważ po pierwsze Bucky chce troszeczkę odpokutować tego, co, co zrobił jako zimowy żołnierz. Po drugie, w Londynie Steve i Sharon spotykają po prostu lokalnych bohaterów Union Jacka i Spitfire. No i tutaj mamy kolejne, powiedzmy, stare zamieszanie, które wywołał, że tak określę, jeszcze dawnych czasach Red Skull. No i to wszystko wplątuje się nasza córka Red Skulla oraz Crossbones. Jak mi się to... Na, aha, na koniec jeszcze mamy po pierwsze wywiad z, z Edem Brubakerem, czyli z, ze scenarzystą. Bardzo ciekawy wywiad. Dlaczego, jak w ogóle podszedł do tej serii. Jakieś yy, przykładowe okładki, szkice okładek, zapowiedzi komiksów. Wszystko jest dostępne w Bielskiej Bibliotece tych komiksów. W innych filiach co prawda, ale jest i generalnie to są bardzo dobre komiksy tutaj. I jest tutaj zapowiedź. Pierwszy to mamy w, w filii na osiedlu Kopernika, na, przy ulicy Jesionowej. Drugi omawiamy. Trzeci liczę, że kiedyś będzie, bo to jest kontynuacja. Tak to by się prezentowało. Jeżeli chodzi o warstwę graficzną, to ona w większości mi się podoba, ponieważ to jest albo Steve Epting, albo czasami, nie, tutaj Michaela Larka nie ma, ale Steve Epting, ja go bardzo lubię z tym, bardzo mi pasuje do takich klimatów właśnie Kapitana Ameryki. Jeżeli chodzi o tą historię w środku, ten przerywnik, no tu miałem problem z tym.
Ponieważ te rysunki tak, były takie kreskówkowe, mi się tak to dziwnie czytało. Gdyby cały komiks był w tej tonacji, w tej formie, to nie byłoby żadnego problemu. Po prostu szybko wsiąknął. Ale przez to, że przechodziliśmy z tej super realistycznej kreski, takiej jak tutaj, do, do takiej kartonowej, takiej schematycznej, bym powiedział, nie wiem, jakoś, jak to inaczej określić, to miałem, miałem z tym problem. Bo później wracamy do tej super realistycznej, mrocznej, bo to jest tak naprawdę ciąg dalszy takiej troszeczkę szpiegowskiej opowieści. To nie, cały czas mamy ten klimat, że jakieś agencje wywiadowcze, M I sześć, czy, czy jak się ta agencja w Wielkiej Brytanii nazywa. Tutaj mamy jakieś rzeczy z przeszłości, przede wszystkim tutaj jest wątek Bucky'ego, co, co Bucky chce osiągnąć, po prostu czy on jest dalej, chce być zabójcą, czy chce jakoś odpokutować. To wszystko się fajnie ze sobą zazębia. Ten Crossbones, który też ma swoje cele. I komiks się czyta bardzo, bardzo dobrze. Ja go szczerze polecam. Zapraszam do biblioteki na osiedlu Kopernika. Komiks bardzo warty przeczytania. Wydaje mi się, że tom pierwszy troszeczkę bardziej mi się spodobał, ale chyba dlatego, że po prostu wziął z zaskoczenia, a tu jest po prostu poziom ten sam, tylko że już nie jest takim zaskoczeniem pozytywnym jak tamten. Tamten pierwszy tom jednak zrobił dużo większe wrażenie, ale historia jest nadal bardzo, bardzo dobra. Więc to tyle na dziś. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!